Odcinek lędźwiowy kręgosłupa z gumą. Staramy się jeden koniec gumy ufiksować o jakiś stabilny przedmiot. Wejść sobie do środka gumy. Tu jest jeden warunek. Tutaj musimy mieć gumę, która będzie właśnie w postaci takiego lupa, takiej pętli. I opieramy, zakładamy sobie teraz na dolną część pleców taką gumę. Nogi trzymamy ugięte. I teraz staramy się uzyskać duże napięcie na gumie. Ręce kładziemy sobie na miednicę i staramy się przetaczać w ten sposób w jedną i w drugą stronę. Okrągłe plecy, wklęsłe plecy, guma nas mocno pociąga. Możemy to też zrobić w trochę wyższej pozycji. Jeśli tu będziesz słabo y, czuł, czuła, to przechodzimy do pozycji trochę wyższej i siadamy sobie na pięty. Wklęsłe plecy i mocno okrągłe plecy. Wklęsłe plecy i mocno okrągłe plecy. Wklęsłe, okrągłe.